RLCS-y za nami, ale Internet Explorer? Explorer? O, Explorer. Ale Internet Explorer nie śpi, więc moi drodzy, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie ten cały turniej, pogadamy na temat Zena, na temat Vitality, na temat ich całej drogi do finału. Wspomnimy sobie o paru interesujących ciekawostkach oraz zahaczę o temat, który jest bardzo często pomijany, czyli o temat coacha. Dodatkowo coś niecoś porozmawiamy sobie o sytuacji ze zcheatowanymi MMR-ami na grach rankingowych, która miała miejsce miesiąc temu. Oraz dowiecie się, że Squishy opuścił szeregi NRG, to też 3 tygodnie temu. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Ale zanim zaczniemy, pragnę wam przedstawić partnera dzisiejszego odcinka, czyli Keydrop. Strona, na której możesz otwierać skrzynki do CS-a. Mnóstwo skrzynek, czy to eventowych, limitowanych, czy też nawet skrzynek twórców. Na stronie dostępny jest również tryb Case Battle, w którym gramy z innymi użytkownikami. Oraz upgrader, na którym możemy zamienić swojego skina na dużo lepszego. Strona oferuje wiele metod płatności, a jeżeli chcielibyśmy wypłacić swojego skina, to odbywa się to natychmiastowo. Na stronie możecie odebrać również codzienne skrzynki oraz rozegrać bitwę całkowicie za darmo. Z kodem bruz 2,5 zł macie na start oraz 10% dodatkowo przy każdym doładowaniu. Link do strony macie w opisie. To może zacznijmy od RLCS-ów, które odbyły się ponad tydzień temu od 6 do 9 lipca. Mówiłem wam, że ten odcinek to będzie Internet Explorer. Był to Spring Split Major organizowany w Bostonie, na który przyjechały drużyny z całego świata. Wśród nich mieliśmy Space Station Gaming, Ninja in Pyjamas, Vitality, Furie, Komplet. Wygrało Vitality. Jakby to stało się tydzień temu. Chyba każdy wie, że wygrało Vitality. Ale powiem wam kilka ciekawostek związanych z tymi RLCS-ami. Po pierwsze i chyba najlepsze to fakt, że drużyny europejskie już w ćwierćfinale pozbyły się dwóch wymiataczy z NA, jednego wymiatarza z SA, no i jednego z Saudi Arabii. Czyli kolejno Complexity, Rule One, Space Station oraz Optic Gaming spadły sobie do Losers Bracketa i w górnej drabince półfinałowej widzieliśmy już tylko same zespoły europejskie. Czy coś nam to sugeruje? Owszem, ale przemyślenia zostawię wam. Dobra, nie no, to brzmi trochę hardkorowo. Zobaczcie, że Vitality wygrało tylko 3-2 z Complexity i najlepsze jest to, że w piątej grze w overtime na 1-0. No więc zobaczcie, jak wyglądała ta bramka.
Everyone, what is going on? <laughs> Oh, the little 1, 2, 3.
That's a great pass.
AJ just open!
Oh!
It was open!
Wait, it's over.
It was open!
We're gonna score.
Oh my god!
Oh no!
Oh no! It was open!
Tak, Complexity nie trafiło Opena i jakby <laughs> dlatego Vitality przeszło dalej. No i później dostało solidny wpierdol od BDS, spadając przy tym do Losers Bracketa i umożliwiając teamowi BDS dostanie się do finału górnej drabinki. Nie no, zobaczcie na Zena, jaki to jest zawiedziony ziomuś. No ale zemsta miała nadejść już niebawem. No dobra, ale wróćmy do jednego z pominiętych zespołów, a raczej zawodnika, ponieważ Arsenal ze Space Station Gaming strzelił. Fajne to było, nie no, co by nie mówić, fajny redirect takiego backflipa, no co, no ładne. Dodatkowo Rule One, czyli drużyna arabska, złamała Rule One. <laughs> Jakby goście się tak nazywają i złamali tą zasadę, to jest, nie wiem, słowo cringe jest tu odpowiednie. Wracając jeszcze do Rule One, to po spadku Vitality do dolnej drabinki bili się właśnie oni.
Z Rule One. Jezus, jaka składnia. I w jednym z meczów padł historyczny moment, ponieważ wydarzył się najdłuższy overtime na Majorze. Skończył się on po zaledwie 12 minutach i 2 sekundach, po dobrym challenge'u jednego z zawodników Vitality, no i no, tak jak widzicie. Dodatkowo Zen, jak na naczelnego najlepszego zawodnika na świecie przystało, podczas czekania na gierkę po prostu jeździ sobie, gra w gierkę i jeszcze klip hituje człowieku i kamera to nagrała, jakby to jest niesamowite, jaki on jest mocny. No ale nie samym Zenem Vitality żyje po tym, jak wygrali oni z Rule One 4-0, przeszli oni do finału Losers Bracketa i w meczu z Karmine Corp prowadząc 1-0 w jednej z gierek. Radosin obronił strzał własnego teammate'a, dzięki któremu objęliby prowadzenie, a co najlepsze, później przegrali. Później przegrali w overtime, jakby tą samą grę. Także gdyby nie to, że Alfa w tym turnieju wymiatał i w Game 7 w overtime strzelił z kick-off goala ceiling shota, bo Exotic zaspał na backboardzie, to Radosin plułby sobie w twarz. No więc finalnie to Vitality wygrało 4-3 z Karmine Corp w finale Losers Bracketa i weszli oni do wielkiego finału. Do wielkiego finału, w którym czekało na nich BDS. A BDS wcześniej już spuściło im solidny wpierdol. Co najlepsze, istnieje coś takiego jak bracket reset, to znaczy, że jeżeli Vitality chce wygrać cały finał, to musi wygrać dwie best of siódemki pod rząd. No bo wcześniej już przegrali, więc jakby teraz wygrali, a BDS by przegrało, to mieliby tak jakby 1-1 staty w przegranych meczach i to nie miałoby sensu, więc muszą wygrać więcej razy niż przegrali. Więc drużyna, która więcej razy przegra, odpada, jakby, no, bracket reset. No więc przechodząc już do wielkiego finału, w pierwszej best of siódemce Vitality prowadziło 3-2 i w szóstej grze przy wyniku 1-0 BDS prowadziło bardzo ładny atak, no kilka sekund do końca, ale na szczęście jeden z zawodników BDS dostał bumpa i po pięknej kontrze przy wyniku 2-0 już wiedzieliśmy, że bracket reset jest nieunikniony. Bo BDS wyraźnie było widać, że nie grają tego, co chcą, że no trochę odstają poziomem. No ewidentnie nie jest to drużyna, która wcześniej pokonała Vitality w upper brackecie. Dobra, kogo to interesuje? Zobaczcie, jak Zen sobie fajnie macha flagą Ameryki. Pa, jaki on jest słodki, kurwa. No więc przechodzimy do finału finałów, no i Vitality grało fenomenalnie. Alpha performance Boga. Wydaje mi się, że to on powinien dostać MVP całego turnieju, do czego przejdziemy później. Zen oczywiście świetnie, mechanicznie idealne dopełnienie. No młody prodigy, tak, od niego oczekiwaliśmy bardzo dużo, no i stanął na wysokości zadania. Radosin bardzo ładne dopełnienie, a po drugiej stronie mieliśmy Monkey Moona, no, szefa wszystkich szefów, Rice'a oraz Seiko. Mieliśmy Seiko. Srejko mieliśmy. Ja wam może pokażę, o co mi chodzi. No bo na początku Seiko grał fantastycznie, zresztą cały turniej pokazywał się z dobrej strony, tutaj widzimy bramkę i jeszcze ten save, dzięki któremu BDS wygrało pierwszą i jedyną mapę w wielkim finale w tej drugiej best of siódemce. No chapeau bas, ale zobaczcie teraz, zaczynają się schody Seiko, no team pinch z Zenem do swojej własnej bramki i o ile no można by było tu podciągnąć jeszcze pod to Rice'a, no to jednak przegrali finalnie tą mapę, no i mamy 1-1. Więc przejdziemy do trzeciej gry. Trzecia gra overtime. Moi drodzy, Monkey Moon z zagraniem do środka, Rice i Jezus Maria Boska, co on zrobił? Jak to się wylało? Podanie do rywali, no i dzięki temu przegrali już kolejną mapę. No ale okej, tutaj Zen na piątej mapie. Nie, czekaj, czemu on tam stoi? Czemu Seiko wyjechał z... On zagrał jak totalny Maciek. Piąta mapa z jego strony, od strony defensywnej, to były jakieś jaja. W sensie, serio, gdzie on teraz pojechał? I stoi pod taką piłką jak typowy Grand Champion 2. Także, no niestety, piąta mapa, Vitality prowadzi 3-1, no ale żeby zwrócić jemu, no, honor, zasługi, no to zobaczcie, że świetny passing play, ale Alfa, no tak jak mówiłem, Alfa powinien zostać MVP całego turnieju, a nie Zen, według mnie, bo to jak on świetnie rozgrywał, to przechodziło ludzkie pojęcie. Zobaczcie, 3 do 3, mamy prawdopodobnie ostatnią mapę i Alfa na backboard z jump resetem wydyma. O Jezus, jak to się pięknie ogląda. Dobra, ale zejdźmy na ziemię. Vitality prowadzi 3-1 w best of 7, prowadzą w piątej mapie. Jeżeli to wygrają, to będzie koniec całego teamu BDS i dobra, możecie mi wierzyć bądź nie, ale w tym momencie skolowałem na Discordzie, że Seiko zaraz troluje, no bo widziałem, jak on gra cały ten finał. No i zobaczmy, jaka była kontynuacja, bo Seiko przechodzi jednego z rywali, podanie do Monkey Moona, no pusta. <laughs> On trafił w słupek z metra, rozumiesz? Monkey Moon zamiast dobić to na pustą, to Seiko mu się wbił. Ja pierdolę. Więc moi drodzy, Vitality finalnie wygrywa całe to spotkanie. 4-1, całą best of 7 wygrywa wielki finał Spring Splita Majora w 2023 roku. No i Zen, Alpha oraz Radosin mogą być z siebie dumni. Ale ja chcę powiedzieć coś, na co nikt nie zwraca uwagi. Pamiętajcie, że Vitality dzień wcześniej odpadło na BDS w upper brackecie. Na to samo BDS, które no, teraz pokonali. Zen to zawodnik, na którym ciążyła wielka presja, ogromna presja. Gość cały czas jest wychwalany, cały czas każdy mówi o nim, że jest najlepszy na świecie, a sami widzieliście, że sytuacja z Complexity pokazała nam, że gdyby nie ten zmisowany Open, to Vitality byłoby w dupie. Bardziej chodzi mi o to, że Vitality na papierze powinno rozjeżdżać każdego i tutaj z pomocą przychodzi coach, czyli Fera. Gość poukładał tą drużynę idealnie. Wyobraźcie sobie, jaka to musi być załamka psychiczna, gdy przegrywacie na BDS, a później musicie biec w lower brackecie, wiedząc, że będziecie mierzyć się z nimi w finale. I mimo wszystko wygrywacie z tym samym BDS kolejno 4-2 i 4-1 w best of 7. Finał, wielki finał. Chcę przez to powiedzieć, że rola coacha jest naprawdę niedoceniona. To, w jaki sposób on musi ogarniać drużynę mentalnie, w jaki sposób rozgrywa te wszystkie taktyki, w jaki sposób on przygotowuje się do meczy i wspiera ich podczas gierek, no to jest niebywałe i nikt na to nie zwraca uwagi. Możecie mieć najlepszą drużynę na świecie, sklejoną z najlepszych zawodników, a i tak nic nie będzie wygrywać, jeżeli mentalnie nie będą dojeżdżali. <clears throat> Przykład PSG. To musi być idealnie poukładana maszyna, którą Fera oraz pewnie osoby odpowiedzialne za to wszystko z backstage'owej strony, o których nie mamy nawet zielonego pojęcia, no to wszystko zadbały. Także brawa dla coacha, brawa dla Fery, bo niegdyś największy mechaniczny klocek, z którego cała Europa się śmiała, a nawet i świat, a teraz jeden z najlepszych coachów na świecie. Więc a propos coachowania, to jak coś udzielam odpłatnego coachingu, więcej informacji PW. Ja pierdolę.
Znalazłem sobie miejsce na reklamę. Ofensywnym MVP turnieju został oczywiście ZEN, defensywnym RW9, no jeden z tych zawodników właśnie z Rule One bardzo dobrze rozgrywał defensywę i MVP całego Majora został również ZEN. No i tutaj można by było się sprzeczać, czy ZEN, czy Alfa, no według mnie Alfa, ale to po prostu już musielibyście oglądać cały turniej, no ciężko by było to wam streścić w parę minut, także możecie dać znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Przechodząc do kolejnej ciekawostki, mieliśmy niesamowitą sytuację w Rocket League'u, która jest związana z MMR-ami i cheatowaniem. A mianowicie jeden z graczy Rocket League'a miał 3223 MMR-y. Całość miała miejsce 23 czerwca i ja się po prostu zastanawiam, czy wy w ogóle chcecie oglądać takie przeterminowane newsy, no bo to jest nawet fajny, ciekawy temat, który można by było zwięźle opisać, nawet dokopałem się do TikToka gościa, który jest dumnym posiadaczem 87 zbanowanych kont, no ale to tylko od was zależy, czy chcecie, żeby odcinki informacyjne, które są lekko przeterminowane, faktycznie miały miejsce. Także w razie czego dajcie znać w komentarzach, no i jak będzie pozytywny odzew, no to będziemy lecieli z tym w następnym odcinku. No a podpinając jeszcze jednego newsa pod Internet Explorer, który jest dość ważny, to Squishy po 1120 dniach opuścił szeregi NRG. <laughs> Ja pierdolę. No i ostatnia informacja, ale już nie opóźniona, jest taka, że pod ostatnim odcinkiem poprosiłem was, żebyście dali mi jakieś wyzwanie na 1v1 do wygranej gierki, ze względu na to, że przerwałem challenge Dominusem. I najbardziej lajkowanym komentarzem <laughs> jest, żebym zagrał mecz do wina jedną ręką na padzie z domyślnymi ustawieniami bez kamery na piłkę do pierwszej wygranej. Wiedzcie, że ja to zrobię, ale nie mam pojęcia, ile to będę montował i nagrywał. Najprawdopodobniej widzimy się w goldzie. Także moi drodzy, to by było na tyle. Piszcie, co z tymi przeterminowanymi informacjami, no bo jest ich trochę. No i co? Trzymajcie się cieplutko i do następnego odcinka.